Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Anna Zmysłowska, jestem prezesem Fundacji Rozwoju Świadomości Emocjonalnej EmocJa. I dzisiaj chciałabym dla wszystkich naszych followersów, dla wszystkich, którzy nas obserwują, nagrać krótki filmik, bo od pewnego czasu zgodnie w fundacji postanowiłyśmy, że będziemy co jakiś czas nagrywać dla Was filmiki, żeby mówić w nich o naszych aktualnościach, o tym, jak pracujemy, jakie mamy dla Was propozycje. Dlatego też dzisiaj ten pierwszy filmik z tej serii promocyjnej, ogłoszeniowej. Dzisiaj chciałabym Wam troszkę powiedzieć o naszych warsztatach, które organizujemy dla dzieci. Warsztaty nazywają się Moje Szczęśliwe Dziecko i na te warsztaty zapraszamy dzieci już od piątego roku życia, czyli wtedy, kiedy już włącza się do pracy lewa półkula, do wieku nastoletniego. Co robimy na tych warsztatach? Na tych warsztatach pracujemy ze wspieraniem dzieci w rozwoju emocjonalno-społecznym. Wspieramy ich w rozwijaniu ich kompetencji emocjonalno-społecznych. Czyli cóż to takiego znaczy? Co to takiego znaczy? Otóż wspieramy dzieci w przeżywaniu emocji. Uczymy, edukujemy, czym są emocje, jak je nazywać, jak je rozpoznawać, jaka jest ich korelacja z naszym ciałem, jaka jest ich korelacja z naszym mózgiem, bo tu mamy naprawdę pokaźny temat do zaprezentowania dzieciom, jak zawiaduje nasz, nami nasz mózg. Pracujemy też z kreatywnością, z koncentracją, bo wszystkie nasze warsztaty zawierają elementy mindfulness, uważności. Pracujemy z różnymi ćwiczeniami w tym zakresie. Wszystko po to, aby dzieci mogły tworzyć nowe połączenia w mózgu, wszystko po to, aby synchronizować pracę ich półkul. Pracujemy też z komunikowaniem potrzeb, rozpoznawaniem tych potrzeb, nie tylko swoich, ale też innych osób. Uczymy się, jak komunikować swoje potrzeby, jak je rozpoznawać, ale też jak komunikować się w ogóle, czyli jak komunikować się w poszanowaniu potrzeb i granic drugiego człowieka. To jest bardzo, bardzo ważne. Zawsze nasze zajęcia są też wzbogacone o pracę artystyczną, która utrwala dany temat, bo to jest bardzo ważne. Też pracujemy wtedy z koncentracją, ze skupianiem uwagi, co też poprawia pracę naszego mózgu, też synchronizuje pracę półkul, też tworzy nowe połączenia w mózgu naszym i tym samym pozwala rzeźbić nowe ścieżki. Także zapraszam wszystkich, którzy chcą wspomagać dzieci w rozwoju ich kompetencji emocjonalno-społecznych, którzy chcą, aby dzieci potrafiły sobie radzić, szczególnie z tymi trudnymi, aby rozpoznawały, jaka jest informacja, emocja. Wszyscy ci, którzy chcą, aby dzieci nie tworzyły przykurczy mięśniowych, pancerzy emocjonalnych, aby się nie oddzielały i nie blokowały od świadomego życia, aby uczyły się, jak motywować się skutecznie. Wszyscy, którzy chcą wzmacniać tę motywację wewnętrzną u dzieci. To jest naprawdę dobre miejsce. Warsztaty odbywają się raz w tygodniu i trwają półtorej godziny, czyli dwie godziny lekcyjne i są w naszym stałym, i są w naszej stałej ofercie. Dlatego bardzo, bardzo Was serdecznie zapraszam. A dzisiaj dodatkowo nadaję do Państwa, nagrywam ten filmik z naszej właśnie pracowni, pracownia EmocJa przy ulicy Juranda siedem, w której te warsztaty właśnie się odbywają, warsztaty Moje Szczęśliwe Dziecko. Stworzyłyśmy to miejsce naprawdę z wielką miłością, tak żeby dzieci mogły się w nim dobrze czuć, żeby mogły tym samym przyswajać wiedzę, żeby mogły rozwijać właśnie kompetencje emocjonalno-społeczne. I ja teraz Państwa zaproszę na krótki spacer po tej pracowni, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak tu pięknie mamy. Tak wygląda nasza pracownia. Tutaj jest nasza ścianka z dmuchawcami, które przypominają naszym dzieciom i młodzieży o tym, jak ważny jest oddech i jak jest naszym najlepszym przyjacielem. Tutaj jest praca kreatywna naszych dzieci, która przypomina o komunikowaniu się bez przemocy, która przypomina o tym, jak ważny jest język żyrafy. Tu jest też praca kreatywna, zobaczcie, jakie wspaniałości. Tak wygląda to miejsce, gdzie pracują nasze dzieci. Ale nie tylko, bo tutaj też spotykają się kobiety na warsztatach dla kobiet. Tu się spotykają też rodzice. Teraz zaproszę Was do naszego kącika wsparciowego dla rodziców. Tutaj przebywają rodzice, którzy czekają na swoje pociechy. Tu jest kącik wspierający dla rodziców. Tutaj można korzystać z różnych lektur z zakresu wspierania dzieci w rozwoju emocjonalno-społecznym. Tu przy okazji Kącika dla rodziców chciałabym serdecznie wszystkich zaprosić na Szkołę Uczuć dla Rodziców, która rusza już w marcu. Będzie to cykl spotkań dla rodziców, w których będziemy się edukować, jak wspierać dzieci w rozwoju emocjonalno-społecznym, jak się z nimi komunikować bez barier komunikacyjnych, w poszanowaniu ich potrzeb, w poszanowaniu ich granic. A tutaj to, to, co Państwu pokazuję, to jest nasza pracownia specjalistyczna, w której odbywają się sesje coachingowe, w której odbywają się konsultacje psychologiczne, zajęcia z logopedą. Wszystko oczywiście jest do przeczytania na naszej stronie w w w kropka fundacja emocja kropka p l lub na naszym fanpage'u. Zapraszamy również szkoły i przedszkola do korzystania z naszych warsztatów. Wtedy przyjeżdżamy do szkół i przedszkoli i edukujemy dzieci w zakresie rozwijania kompetencji emocjonalno-społecznych. Takie warsztaty wtedy odbywają się w szkołach i w przedszkolach w cyklu czterech spotkań. Zapraszamy również do wypraw leśnych z Fundacją EmocJa. Teraz jest to, słuchajcie, Państwo, bardzo ważne, żeby wspierać dzieci w rozwoju emocjonalno-społecznym, ponieważ jest bardzo duże nagromadzenie lęku, niepokoju, trudnych emocji. Dzieci często przebywają w izolacji, na kwarantannach. Także wspieranie ich w rozwoju emocjonalnym naprawdę nabiera teraz nowego znaczenia. Korzystajcie Państwo z naszych warsztatów, a szczególnie polecamy popołudniowe warsztaty Moje Szczęśliwe Dziecko. Polecamy też zajęcia sobotnie, plastyczne z panią Katarzyną Bauer. One są w każdą sobotę o godzinie trzynastej czterdzieści pięć. No i zapraszamy szkoły i przedszkola do korzystania z warsztatów. Wszystkie są opisane na, na naszej stronie w w w kropka fundacja emocja kropka p l. Pozdrawiamy serdecznie.